Dobra. <clears throat> Dobra. Bez owijania w bawełnę już teraz. Totalnie. Jedziemy z koksikiem. Urgot Power. Strong, wierzę w ciebie, że się uda. Jeszcze jakieś SMS-y mi tu ludzie piszą.
Welcome to Summoner's Rift.
Dobra. Jedźmy z tym, jedźmy z tym. Co ja chciałem zrobić? Tak, gram Urgotem, dokładnie, gram Urgotem. I tu mamy Caitlyn, Alistar i mam Lulu w teamie. Ciężko. Co prawda, no ale może damy radę, zobaczymy. Na razie czekam, aż tu Lulu do mnie dobiegnie.
30 seconds until minions spawn.
Come on, Lulu. Come on, little, little one. Come on, come on. Co masz? Masz trzy wardy. Na midzie mamy Ahri, Góra Gangplank, w dżungli Jarvan czwarty. Także no, LeBlanc, Kennen. Dwóch apeków. To mnie trochę krzyżuje szyki, bo ja powiem wam szczerze, że jak biorę Urgota, to się cieszę bardziej, jak przeciwnicy mają wszyscy adeków.
Minions have spawned.
Ale obiecałem ten wypasiony skin nowy, więc macie go w akcji. Najfajniejsze jest oczywiście na nim ulti, które się odpala. Ale w sumie też napierdzielanie z Q z rakiet jest good. Will be eradicated. Eradicated. Jakie on ma długie Ctrl 1. Będę spamował tym. A Ctrl 2? Jak Darth Vader. Join me. Oh my god, ale lamie, ale lamie.
Mess with the bull and you get the horn.
Zapomniałem wspomnieć, że mam najgorszy autoatak istniejący w grze.
Mess with the bull and you get the horns.
O.
Mess with the bull and you get the horns. You can't build those.
Pyk. You cannot milk those.
Dwa strzały z Q, proszę bardzo. Da się? Da się. Pyk. Trochę boli mnie to brak zawsze wizji tu z boku. Może tylko oznaczać holy fuck, ale jesteśmy wyjumani.
First blood.
Jest! Jest! Dorwałem ją! Fuck yeah!
You have slain
Oh my god! Holy, holy moly. Uciekaj! Aha, Jarek tam idzie. Nie, nie da się zabić tu. Oh my god. Nie! Nie, Lulu!
an enemy has been slain.
Nice! Nice. Nice. Nice, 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 nice. Ten botlane. Ten kochany botlane, no udało się. Naprawdę się udało. A Caitlyn ma 15 last hitów przez to, no. Ale cóż. Pamiętajcie o pasywie, że 15% bije mniej przeciwnik, jeśli go trafię z basic attacka. I Icy Hunters też. Z Q. Jak sieknę. Cóż, ale trzeba trafiać z Q. Teraz mamy łezkę. Więc early Urgota jest super słabe, nie? Boom, sadzę mu tam. O, nawet 3 idzie zasadzić, jak się ma. Pasik, dobrze. Boom. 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 Łezka, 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 łezka. Jak mam włączonego shielda, to slow jeszcze przeciwnika, jak go trafię z Q. Tak jakby ktoś... If you don't know. No ma do rana dalej, dalej tylko. Okay. Boom. Z Q. Syk, znowu. <laughs> O, kocham. Kocham te buły z dalsza. A normalnie widzicie, taka rakieta leci właśnie, jak przed chwilą mieliście okazję zobaczyć. O, nie trafiłem teraz poisonem. Mój błąd. No i łezka na starcie musi być, bo mana jest tak potrzebna na tej postaci. Oh my god, strasznie.
Boom. Była. A tej kolejnej już nie dałem rady. Mam motylka na ramieniu, Urgot, so sweet. Pyk. Ech. Już miał lecieć poison. To pytanie, czy tam jest ward? Nie wiem. Lulu powinna odpisać. Co oni robią? A. No i dupa, nie trafiłem poisonem, bo się flesznęła. Kurde, cholercia. Karamba. Li afk? To jest ciekawe pytanie, no. Czy Li afkuje, czy co? W jakimś ganku w ogóle? Czy nie? Muszę popracować nad last hitami na Urgocie w early i będzie gitara. No ciężko się tym last hituje niestety. Must punish. Pyk. Co kupiła? Scepter? Ma scepter. A teraz będzie gorzej z połkiem. A nie była w zasięgu. Why, tybek? I straciłem manę na shielda. Dlaczego? Bum. I to ulti. Piękne ulti. Które się nazywa Hyperkinetic Position coś tam. Reverser. Dobre buły. Takie dobre aidenowskie buły. Bum. Ten zasięg. Oh yeah. Jak to boli. Jak ja widzę, jak to boli.
An enemy has been slain.
Mam to.
You have slain an enemy.
Mamy go. Dobrze. Ładnie, Jarvan, tu grasz. Ładnie, podoba mi się no. Nie dobijaj mi mobów.
An enemy has been slain.
Szybki. Szybki brutalizer teraz. Jak najprędzej buty.
Killing spree.
O, easy game, easy game. Czekajcie, gdzie? Albo ma na... O, albo lepiej tak. Poczekam na butki. Butki, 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 hej, butki, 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 buty, buty. Dawaj, dawaj, buciory. Pyk.
An ally has been slain.
Uuu, zginął ktoś. Jednak Lee Sin gra. Uwaga, to jest informacja bardzo ważna. Lee Sin ciągle walczy. On tu ciągle jest. Jak tam z midem? LeBlanc jest 0-1. Ahri 1-0. Good. Pewnie flamują strasznie Lee Sina. Współczuję. Żal mi gościa, nie? Normalnie tak mi go żal. Tyle farmy tu. Halo. O fuck. O fuck. O fuck. Oh my deal. No troszkę się przekalkulowałem teraz. No cóż. Idziemy. Mój błąd. Ech. A też Exhausta chyciłem. Exhaust albo Ignite się gra, bo bariera nie jest potrzebna za bardzo, w związku z tym, że macie swoje W. Będę maksował. Oj, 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 wchodzimy teraz, wchodzimy na Caitlyn, grubo tu.
Rampage.
Ach. Kurwa. League of Fails. Lol. Co się dzieje? Tu masz typa. Oh my god. Ten, co uciekł.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Jeszcze bułę dostała na do widzenia. Tak jest. Nie wiem, co się wydarzyło na bocie, nie chcę wiedzieć, nie patrzałem. Jakieś rampagi tam powpadały.
Dobra, bułę zarwałem, ale... Wybraniam, wybraniam. A, ty nie masz man? Nie, masz manę. Masz mało HP. Potiona zużyję i idę na dół w takim razie. Na dół, na dół, na dół. Pędzę, biegnę, pędzę. Lee Sin tam cofnął, widzę. A, wchodzę w tekstury postacią. Spoko. Luzik. Nic się nie dzieje. Tu, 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 tu. No, troszkę farmu nadrobiła teraz.
You have slain an enemy.
Mam cię! Musiałem uciekać.
An enemy has been slain.
Ale Lulu go dorwała, tak jest, Lulu go dorwała. Dobrze, o fuck, tam jest ten, B. I LeBlanc, oh my god, z full hapsem. Dobra.
An ally has been slain.
Nara. Nara, nara, nara. No, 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 no nic po nas tam. Co by tu kupić? Glaciarz, to by się przydało. No. Nie wiem, czy mu Mortius nie zrobię też. Na tych leszczy. Na pewno Merkurki. No nic, pomyślimy dalej. Pomyślimy za chwileczkę. Will be eradicated. Damy radę. Dobra, Caitlinka tu puszuje. O. Dobrze, dobił go! Dobił tego last hita, pewnie! I teraz pytanie, jak się z Caitlinką będę tutaj mierzył? O, trafiona. Nawet tam mnie coś zadaje. O, blisko. Wejście, wejście, wejście smoka spoza krzoka. Go, nie blokuj się.
You have slain an enemy.
Dobra. Była zasadzona i teraz jeszcze gonimy tego. Ultuj. Jest! Dobrze, słapik. Ten swap powinien mieć większy zasięg, tak. To by było to, ale jak on pięknie wygląda, jak to pięknie jest wiecie, ta animacja stworzona. Pyk.
Your team has destroyed a turret.
Cyk, dobra. Glacial Shieldzik i Brutalizer też by się przydał. Brutalizia. Ich blue jest, o. Biorę go. Ahri tu zmierzała, ale nie, to jest za późno. Fuck yeah.
An enemy has been slain.
Pyk. I gonimy, gonimy cię, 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 nie gonimy cię. Nie, jednak nie. Chociaż Jarvan widzę, że tam grubo poszedł dalej.
Your team has destroyed a turret.
Ale nie ja. Ja tu farmię. Urgot in the house. Co tam, że nie mam nic farmy.
Unstoppable. Double kill.
Urgon. Urgot, słapik, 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 słapik. Existence is torment. Cyk. Cyk. Shoes. Proszę bardzo. Pyk. Shoes. Dobra, mam ulti, ale pchamy turet. Czają się na mnie, tak? Ła. Ła.
Co tu się porobiło teraz? <laughs> Pięciu, dobra no. Okej, no zrozumiałem przez przesłankę tutaj. Już wiem, już wiem, już jest spokojnie. O, ci goście. Merkurki, 400 AP. Trzeba, trzeba. Proszę bardzo, są. 103 farmy, 120 ma Caitlyn, ma BTK, Kennen ma 0,3, natomiast Lulu ma tutaj już Sightstone'a ładnie, 2, 2, 10. Nie ma tragedii jak na Urgota, który podobno jest niegrywalny za bardzo na deku. On ma fajny late, fajny, bo jest taki twardy i możesz ultować przeciwnego AD carry i po prostu go zabijacie, nie?
Your turret has been destroyed.
To jest piękne. Tego lubię, nawet Urgotem grać. Chociaż moje statystyki póki co nie są oszałamiające. Ale po prostu trzeba przeżyć early, które jest strasznie słabe. I lejcik jest taki już w miarę, taką tankową postać macie, która... O ile przeciwnik nie ma Vayne czy coś takiego, to jesteście...
An ally has been slain.
Co naprawdę pomiażdżyć. Tam coś giną. Niesamowite. Tu jeszcze przy farmie. Żeby Muramana tu mieć jak najprędzej. Swoją drogą, ile mi tu brakuje jeszcze? 250 prawie. Dobra, easy. Ja nie używam, bo mi szkoda many. A on nie zadaje prawie w ogóle damage'u, maksuje się z shielda jako drugi skill. True fact. Dobra, teraz pójdę na mida, Somari pomóc jej. Troszeczkę. Come here now. On my way. Pędzę Urgotem, pędzę, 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 Urgotem, pędzę, pędzę, pędzę. Jest tu Lee Sin i co zrobi? Kopnął Jarvana. Ale no, przeskoczył z powrotem Jarvan, to jest problem. Zabijam go.
Spree.
O kurde.
An enemy has been slain.
Ops, flesik. Do tyłu. A, nie widziałem, ile życia ma ten turret, okej.
Your team has destroyed a turret.
Buła!
Godlike.
Buła! <laughs> Oj, nie trafiłem go z poisona. <laughs> Upsi dupsi. Jest Caitlynka. Żeby cofać. A ja mówię, że dipsy... Patrzcie, ile tam brakuje jednego strzała w nią. Oh my god, Urgot. You are fucking gorgeous.
Urgot! Tak jest. Aj, nie trafiłem rakietą. O. No i co? Dalej, dalej siege'ujemy? No dobra, no. <laughs> A. Tu, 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 tu. Ojej, jest, wchodzi Darek. O kurwa.
Ally has been slain.
Jezus, te moje poisony, my god. Oh my god. Dobra, ja muszę się cofnąć.
Legendary.
Okej. Okay.
You have slain an enemy.
Mam go! Woo!
Dominating.
Trzy ignite'y na niej? No może. This game. This game, are you shitting me? Myślicie, że zrobię to blue? Czy ja je zrobię? Czy ja zrobię to blue? Dzięki. Dzięki. <laughs> Thanks. Co to zrobię? Black Cleaver, BTK, potem Frozen Hearta. Offensive items, tak jest. Tyk, ile. O, brakuje mi na budki. Dobra, trudno. Pchamy dalej, no. Tak jest. Urgot, moc, opór, siła i Darth Vader voice. I need a good pair of legs? Tak mówi? Czy mi się wydaje? On tak harczy strasznie. Right gated. Lulu, no. Co ty tam miażdżysz? Ty w ogóle Jarvan dobrze gra. Lulu. Sami dobrzy gracze. Nie, nie idźcie tam. Idę wam pomóc. Wyjście, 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 wyjście. Wchodzę, wchodzę. Bom, bom, bom.
An enemy has been slain.
Ally has been slain. Godlike. An enemy has been slain.
Czy właśnie Lulu zabiła LeBlanc? Okej. Ignite.
Your team has destroyed a turret.
<laughs>
Your team has destroyed a turret.
Mój skill ma Ignite'a, no bo E pali.
Your team has destroyed an inhibitor.
Dobre Q. No, boring. Tipsy. Uuu, shit. Boom, bomba. Kolejna. Boom. Yeah, kolejny zły gaz. O, dostałem stuna.
Your team has destroyed a turret.
Jeszcze kule ciało, tak jest.
Legendary.
Legendary i zróbmy tego. Tutaj. Nie ma co kusić losu.
An enemy has been slain.
Ups. Zamiana.
Legendary.
Ja przeżyłem!
Legendary.
<laughs> Oh yeah. Tyle HP.
Your team has destroyed a turret.
15. <laughs> Naprawdę miałem 1 HP? Oh my god.
Your team has destroyed a turret.
Go, go. Puczymy, puczymy inhibitor. A zapomniałem Muramana, zapomniałem włączyć. Dobra, dzięki za oglądanie, był Urgot. W końcu udało mi się jakąś gierkę Urgotem dorwać, złapać. Miałem na chwilę czasu na to. Trzymajcie się, miłego zobaczenia. Miłego zobaczenia, do miłego zobaczenia. Cóż. Bye.